Witajcie, drodzy widzowie, a przede wszystkim młodsze ja. Dziś zabieram was w bardzo osobistą podróż wstecz do czasów mojego dzieciństwa z ADHD. To będzie list. List do mnie, małego chłopca, który nie rozumiał, dlaczego jest inny. Dlaczego świat wydaje się dla niego zbyt głośny, zbyt szybki, zbyt skomplikowany. I to będzie list do was, młodych osób z ADHD, a także do waszych rodziców. Gdybym mógł cofnąć czas, usiadłbym obok ciebie, mały ja, i szepnąłbym ci do ucha kilka słów. Słów, których tak bardzo potrzebowałem, a których nikt wtedy nie potrafił mi powiedzieć. Chciałbym, żebyś wiedział, że to, co czujesz, jest prawdziwe. To nie jest twoja wina. Pamiętam te chwile, gdy czułeś się leniwy, bo nie mogłeś usiedzieć w miejscu ani skupić się na lekcjach. Widziałem, jak frustracja rosła w tobie, bo zwykłe rzeczy były dla ciebie górą do zdobycia. Chciałbym, żebyś wiedział, to nie było lenistwo. To był twój mózg, który działał inaczej. Mały ja, pamiętasz te momenty, gdy twoje myśli pędziły jak szalone, a ty nie potrafiłeś ich zatrzymać? Gdy wszystko wokół było zbyt głośne, zbyt jasne, zbyt intensywne. To nie byłeś przewrażliwiony. To był twój układ sensoryczny, który działał na wysokich obrotach. Wiem, że czasem czułeś się głupi, bo nie potrafiłeś zapamiętać prostych instrukcji albo zapominałeś, po co wszedłeś do pokoju. Chciałbym, żebyś wiedział, że masz genialny umysł. Po prostu działa on na swój własny, unikalny sposób. Badania wskazują, że osoby z ADHD mają często wyższe wyniki w testach myślenia dywergencyjnego, czyli zdolności do generowania wielu kreatywnych rozwiązań dla jednego problemu. To jest właśnie ten twój geniusz. Chciałbym, żebyś wiedział o dopaminie. To ona jest kluczem do twojej motywacji i koncentracji. Twój mózg po prostu potrzebuje jej więcej, by ruszyć z miejsca przy nudnych zadaniach. To nie jest kwestia chęci, a neurobiologii. A ty, rodzicu, który być może to oglądasz, chciałbym, żebyś wiedział, że twoje dziecko nie robi tego specjalnie. Nie jest złośliwe, nie jest leniwe. Ono walczy z niewidzialnym wrogiem w swojej głowie. Zamiast kary potrzeba zrozumienia. Zamiast krzyku potrzeba cierpliwości. Zamiast karcenia potrzeba strategii.
Chciałbym, żebyś wiedział o hiperfokusie. To twoja supermoc. Kiedy coś cię naprawdę pochłonie, potrafisz zanurzyć się w tym całkowicie, ignorując cały świat. Wykorzystaj to. Znajdź swoje pasje. Pamiętam te momenty, gdy byłeś impulsywny, mówiłeś bez zastanowienia albo rzucałeś się w nowe wyzwania bez planu. Chciałbym, żebyś wiedział, że to też część ciebie, ale możesz nauczyć się to kierować. Szukaj struktury, mały ja. Nie bój się jej. Listy zadań, harmonogramy, rutyny to nie klatka, to bezpieczna przestrzeń, która pomoże ci opanować chaos. Naucz się prosić o pomoc. To nie jest oznaka słabości, ale mądrości. Wokół ciebie są ludzie, którzy chcą cię wspierać, ale muszą wiedzieć jak. Pamiętaj o małych krokach. Nie próbuj robić wszystkiego naraz. Duże zadania dziel na malutkie części. Każdy mały sukces to dawka dopaminy dla twojego mózgu. Chciałbym, żebyś wiedział, że masz prawo do bycia sobą. Nie musisz wpasowywać się w schematy. Twoja neurodywergencja to twoja siła, nie słabość. Bądź dumny ze swojej kreatywności, ze swojej energii, ze swojego niekonwencjonalnego myślenia. To właśnie te cechy sprawiają, że jesteś wyjątkowy. Mały ja, chciałbym, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Miliony ludzi na świecie mają ADHD. Wielu z nich osiąga niesamowite rzeczy. Jesteś częścią wspaniałej społeczności. Wiem, że przyszłość może wydawać się przerażająca, ale masz w sobie niesamowity potencjał. Bądź dla siebie życzliwy, ucz się siebie i akceptuj to, kim jesteś. I ty, rodzicu, wspieraj swoje dziecko, pomagaj mu znajdować strategię, chwal każdy, nawet najmniejszy sukces. Jego wartość nie zależy od ocen w szkole, ale od tego, jakim jest człowiekiem. Mam nadzieję, że ten list, choć spóźniony o lata, dotrze do każdego małego ja i każdego rodzica, dając im nadzieję i siłę. Pamiętajcie, nie jesteście sami, a wasza inność jest waszą supermocą. Jeśli ten list poruszył wasze serca i dał wam nadzieję, polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby odkrywać więcej prawdziwych historii i skutecznych strategii. Podzielcie się w komentarzach, co wy chcielibyście powiedzieć swojemu młodszemu ja.